Jupik, lider Jupik Team. Dzięki jego inteligencji Jupik Team ma mobiliony. Super gość! Reset. Zapalony komputerowiec, któremu żaden error nie straszny. Kamelia, dziewczyna szpieg. Nic się przed nią nie ukryje. Walker, sportowiec. Nikt nie jest tak sprawny jak on. Doktor Mist, czarny charakter, knuje zemstę na Jupik Teamie. Lili, przeciwniczka teamu, rozkapryszona i nieznośna. To tylko niektóre z ich supermocy. Więcej odkryjesz z każdym nowym odcinkiem Jupik Teamu.
Którzy grają wszyscy
Chłopaki, straciłem sygnał Kameli. Przecież jest tuż nad nami, to niemożliwe. Może bateria ci padła. Kami, słyszysz nas? Mam pomysł! Ponieważ to lustro, musisz zrobić to wszystko, co robiłaś, zanim cię wciągnęło, ale w odwrotnej kolejności.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najsprytniejszy w świecie?
W następnym odcinku zobaczycie, w jaki sposób Lili została ukarana za swoją złośliwość.
Jupik Team, trzymaj z nim!